Ametyst to kamień o niezwykłej urodzie, którego fioletowy odcień przyciąga wzrok i inspiruje do refleksji. Jego struktura krystaliczna symbolizuje wewnętrzny spokój i duchową harmonię. Znany jest z tego, że uspokaja umysł, wspiera koncentrację i pomaga w medytacji. Ametyst jest także ceniony za swoją zdolność do ochrony przed negatywnymi energiami, tworząc tarczę przed szkodliwymi wpływami zewnętrznymi. Ametyst najlepiej wspiera znaki zodiaku takie jak baran, pomaga w osiągnięciu równowagi emocjonalnej, co jest kluczowe dla osób o dynamicznej naturze. Ryby, wzmacnia intuicję i kreatywność, co wspiera ich artystyczną duszę. Panna, wspiera w osiąganiu spokoju umysłu, co jest ważne dla perfekcjonistycznych pann. Strzelec, chroni przed stresem i negatywnymi wpływami, co pomaga im zachować optymizm. Wodnik, wspomaga rozwój duchowy i wewnętrzną harmonię, co wzmacnia ich oryginalność i niezależność. Jeśli potrzebujesz amuletu z tym kamieniem, to napisz do mnie wiadomość prywatną, a ja wykonam dla ciebie bransoletkę, naszyjnik lub pierścionek z tym kamyczkiem. Wierzysz w moc kamieni naturalnych? Na sklepie Kamyczarki znajdziesz mnóstwo przepięknej, unikatowej biżuterii i akcesoriów do jej oczyszczania ze złej energii. Jeśli tak samo jak Kamyczarka kochasz kamienie naturalne, to koniecznie zostaw plusik pod moim zdjęciem i czerwone serduszko, aby przyjąć dobrą energię od ametystu.